Witaj, Artur.
Witaj, Pawle.
W dwudziestym pierwszym wydaniu Technozgredów witam Cię i yy, pytam na początku, jak wrażenia po debacie?
Witam Cię również w dwudziestym pierwszym wieku, w dwudziestym pierwszym odcinku Technozgredów. Rozumiem, że mówisz o debacie z premierem Tuskiem.
Tak.
Moje wrażenia są bardzo bogate i myślę, że programu by nie starczyło na to, żeby się z nim, nimi podzielić z osobami, które będą oglądały ten odcinek. Natomiast generalnie rzecz biorąc, mam takie przemyślenia i wewnętrzne, e, gdzieś tam głęboko zakorzenione e, myśli, które, które dążą w następującą stronę, że Maciek zrobił błąd, pozwalając spotkać się dużej ilości osób, które tam się nie powinna spotkać, czyli nie mówię o organizacjach pozarządowych, bo to są, to są jednak osoby i funkcje, podmioty, które gdzieś tam potrafiły się dogadać. Zresztą Maciek prosił o to, żeby wystosowali, mówili jednym głosem, wystosowali jakąś jedną formę, formę mm, gdzieś tam dokumentów do premiera. Natomiast to, że tak naprawdę wszyscy chcieli być na tym spotkaniu, nie wiem po co tak naprawdę, dlatego że uważam, że dzieci Neostrady, ludzie, którzy na wykopie dają plusiki, minusiki, ci, którzy tam na, na śledziku napieprzają wibisze, no nie widzę jak gdyby potrzeby, żeby pojawiali się w, w urmie, tak, i rozmawiali z premierem Tuskiem. Nie dlatego, że im tego wzbraniam, tylko uważam, że to jest kompletnie poza ich zasięgiem intelektualnym. Oni po prostu powinni siedzieć na tych swoich wykopach i, i śledzikach i tak dalej.
Aha.
No Boga, no bo trochę dążymy do takiej sytuacji, że skoro mamy dostęp do internetu, nam się wydaje, że możemy do każdego zadzwonić i z każdym wymienić tam ten uścisk dłoni przez sześć różnych tam poziomów, tak? Że ta chrzaniona sieć społecznościowa nam tak zamąciła w głowie, że uważamy, że jak już mamy Facebooka, naszą klasę i tam coś jeszcze innego, to w ogóle powinniśmy znać się z każdym i każdy powinien traktować tak samo jak, jak na, na swoim poziomie.
Tak.
No tak nie jest. Znaczy, premier tego kraju na szczęście ma ograniczony cały czas, nie chce ze wszystkimi się spotykać, bo musi podejmować decyzje. Wbrew pozorom nie słucha tego, co się dzieje na, na forach Onetu i Gazety Wyborczej, bo nie ma na to czasu. Jeżeli korzysta z internetu, podejrzewam w jakimś bardzo ściśle restrykcyjnym celu pod, pod tytułem odebranie maila z ustawą i, i przeczytanie jej, skomentowanie i odesłanie, a nie po to, żeby tworzyć swoje profile na Facebooku i tak dalej.
Aha.
Więc trochę mnie tak smuciło, bo wydźwięk przed całą gdyby debatą Po niej według mnie jest taki, że Maciek Budzich jest jednym wielkim agentem, nie wiem, Mossadu, Bezpieki, U B, który zakneblował, zawiązał, uniemożliwił poważną, wolną debatę w tym kraju, o której tyle tysięcy Polaków walczyło pod Grunwaldem, Cedynią i innymi świętymi miejscami. Jeden Maciek Budzich to, to wszystko zniweczył w ciągu jednego dnia, tak? Poza tym, no, co za tematy się pojawiał podczas samej debaty? Ola Boga, trzeba było przecież sflekować premiera, bo to fajne. Poza tym nikt, nie wiem, nie zagazował, nie, nie zrobił striptizu, nie, nie stwierdził, że nagle trzeba zrobić coś, żeby pokazać, że nasza prawda to jest jedyna prawda w tej, tej całej dyskusji. Znaczy, nie wiem, takie argumenty dla mnie są o tyle dziwne, że kompletnie nie rozumiem ludzi, którzy je wystosowywali i nadal wystosowują. Czują się tak naprawdę, to jest, to jest nieprawdopodobne, że duża liczba osób buduje swoją nagle legendę na tym, że nie została zaproszona do, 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 do debaty, że podczas debaty, nie wiem, nikt nie udzieli im głosu. To też dla nich jest jak gdyby taka furka tego, że mówić jestem sekowany, ktoś mnie nie kocha, tak, e, moja organizacja jest pominięta, pewno Donald Tusk wiedział o mnie, całą noc nie spał i specjalnie mnie jakby nie spojrzał podczas debaty, tak, no, no to błagam, czy rozumiem, niektórym się przewróciło w głowie tego, że zostali zaproszeni do sali świetlikowej w, w Urzędzie Rady Ministrów, po raz pierwszy dotykali dłoni wysoko postawionego dygnitariusza państwowego, natomiast
A wszyscy dotykali?
wszyscy, to było niesamowite, że jednak faktycznie premier wykonał to, co wykonuje na spotkaniach Rady Ministrów, czyli wszedł do sali i równo w okręgu podszedł do każdej osoby, przywitał się i nawet powiem szczerze, miałem wrażenie, że słuchał, co się do niego mówi, bo do niektóre osoby oprócz powiedzenia imienia, nazwiska wygłaszały jakieś tam jakieś swoje postulaty, w sensie pani premierze, nazywam się, prezentuję taką, a nie inną organizację i on tego słuchał. Podejrzewam, że jak każdy rasowy polityk nie byłby w stanie tego powtórzyć ad hoc, ale gdzieś tam w głowie, zresztą zwracając się do nas na sali, głównie do osób, które brały udział w tej rozmowie, jednak mówił patrząc w oczy i zdawało się, że nawet czasami pamiętał, jak ktoś się przedstawiał, w związku z tym chapeau bas, bo tam na sali było dosyć dużo nowych twarzy, więc, więc wyglądało to poważnie. Ale oprócz tego jest to, co jest w ogóle pomijane. Na spotkaniu pojawił się również rzecznik rządu, który nie musiał tam być. Pojawił się pan minister Boni, który też nie musiał być. Pojawił się szef, um, Boże, teraz nie powiem,
Biura Legislacyjnego.
tak, Centrum Legislacji Rządu. Pojawiła się pani minister, pojawił się Arek Tarkowski. Było kilka jeszcze innych osób. To nie był lans w świetle kamer. Oczywiście ci, którzy w to chcą wierzyć, będą do końca życia mówili, premier Tusk spotkał się po to, żeby swoją, swoim majestatem oświetlić to spotkanie, zbić P R polityczny i wyjść. Fajnie, tylko że powtarzam, jest jeden związany z tym problem. Kto był na sali, to widział dokładnie. Kiedy premier Tusk się pojawił, flesze kamery po prostu warkotały, war... wszystko było uruchomione, powietrze aż zaczęło być gorące od ilości terabitów informacji wymienianych między tam kamerzystami, tak?
a, a ich stacjami telewizyjnymi. Kiedy Tusk postanowił wyjść z sali, to wszystko się zamknęło jak w takim małym, fajnym show. Czyli ergo nie jest tak, że to spotkanie było robione tylko i po to, żeby, nie wiem, żeby, znaczy generalnie rzecz biorąc, premier Tusk naprawdę miał trzy godziny czasu. Ja go nie chcę tłumaczyć, bo kompletnie gościa nie znam, ale gość, facet tak przedłużył o godzinę spotkanie z nami, jakimś grupą dziwnych Nikodemów Dyzmów tego świata, którzy wzięli się z pudełka dokładnie, wyskoczyli, coś tam ponapisywali i twierdzili, że robimy z Polską, czy że, że rząd robi z Polski drugą, drugą, drugie Chiny, trzecie Białoruś. No, znaczy dla mnie było to żenujące. Ja takimi gośćmi chyba się bym nie chciał spotkać w realu. On się...
Niewątpliwie, a, ale wiesz, jakby już pomijając fa- fakt samego, e, fakt samej tej debaty w internecie i też e, e, pytań, które były zadawane na sali, to nie masz takiego wrażenia, że problemem generalnie było może nie tyle nawet e, problem, wiesz, ja miałem takie wrażenie, już tak w połowie debaty przynajmniej, że problem to nie dotyczy tego, że rząd chce albo nie chce, albo ma ochotę zablokować, yy, dokonać jakiejś tam blokady yy, internetu w Polsce. Problemem jest, yy, po pierwsze, jak już powiedziałeś sam, niski poziom debaty, bo był niski, no nie oszukuj.
Ja bym powiedział inaczej, że go w ogóle nie było, bo jeżeli Maciek Budzik, prosząc osoby, które chciały się pojawić na debacie, mówiąc im wprost, napiszesz fajne pytania, to się pojawisz, zaproszę cię.
Tak? Nie było poziomu.
Wysyła takie maile, nie wiem w ilu set kopiach, ale na pewno do dużej ilości osób. Z tego co ja wiem, otrzymał bardzo niewiele merytorycznie dobrych pytań, w sensie no, takich, które by wykraczały poza tym właśnie pomysł pod tytułem ośmieszę premiera pytając go to, jak często korzysta z internetu, albo czy Polska jest już drugą Białorusią, czy trzecią Hiszpanią, czy tam piątą, piątymi Chinami, czy Kuwejtem, lub też panie premierze, a co tak naprawdę pan, pan przy okrągłym stole robią? Czy to takie właśnie post-onetowskie i gazetowe indywidua, które się przemieszczały między tymi forami na hasło polityka, rząd, spotkanie, nagle zaczynało się dorywać do, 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 do maili, do, do forów i tak dalej. Nie, nie uważam kompletnie, znaczy uważam, że to jest o wiele, to jest ogromna porażka tego, co się działo w tak zwanym świecie internetowym, w, jeżeli mówimy o tym, że to, to, to miało być jakieś merytoryczne, według mnie to w ogóle nie było. Ja byłem odpowiedzialny za monitorowanie czatów Onetu. Niestety, czat Onetu mi przypadł, chciałem mieć flakera, nie udało się, przepraszam. A Z, Destrans, przepraszam, nie udało się. Natomiast nie pojawiło się tam praktycznie żadne merytoryczne pytanie. Nie pojawiło się nic, co bym chciał przekazać komukolwiek obok, nie mówiąc też o tym, żebym miał się z tym podzielić na, nie wiem, ministrom czy, czy premierowi rządu. Także no to jest w ogóle żenada, tak? My, my nagle uważamy, że fajną skalą jest rozmawianie z kilkuset tysiącami osób, bo one mają dostęp do maili, czatów, mikroblogów, czy tam komunikatorów. A jakiś absurd, znaczy co, że staniemy na boisku piłkarskim, będziemy ludzi zgromadzonych tam pytali, jaki mają pomysł na życie w danym kraju, tak? Do czego doprowadzi?
Mhm.
Do bełkotu, do chaosu, do szumu informacyjnego. I w tym wypadku uważam, że to jest Absurdalny pomysł, jakieś konsultacje społeczne z internetem, to jakby powiedzieć, to się będę konsultował z four chanem. No.
Tak.
Wszyscy będą mówili swoje i pokazywali penisy i pedomisie i nikt nie będzie słuchał tego, co mówi inna osoba. No, absurd kompletny.
A wiesz, a propos tej części anatomicznej ciała, którą wymieniłeś, to ja mam takie wrażenie, że pewna grupa osób, i to wrażenie podejrzewam, że nie jest bezpodstawne, że pewna grupa osób, która była obecna e, tam w trakcie debaty na sali, tam bardzo solidnie korzystała z tej części anatomicznej ciała tuż pod stołem.
A, tak?
E, dlatego,
Nic mi o tym nie wiadomo. Pawle, jeżeli masz takie informacje, to podziel się na przykład z Pawłem Śpiwakiem.
dlatego, że wiesz, sy- sytuacja jest tak, podzielę się informacjami, wiesz, jeśli, jeśli dochodzi do takiej sytuacji, że na debacie pojawiają się ludzie, którzy e, dla mało rozgarniętego użytkownika internetu mówią e, e, rzeczy, e, wiesz, e, mówią rzeczy oczywiste, że nie wiem, że pojawi się rejestr stron zakazanych i my i tak ten rejestr stron zakazanych obejdziemy, że nie wiem, będziemy używać, wiesz, e, że to takie oczywiste oczywistości po prostu. No to ja stwierdzam, że generalnie rzecz biorąc, to pojawienie się pewnych osób na tej debacie yy, było, miało tylko i wyłącznie albo cel lans, który nie, no niewątpliwie w kilku miejscach się pojawi. Chociaż co prawda te osoby, o których ja myślę, nie widziałem tych osób yy, poza transmisją z debaty, nie widziałem ich w serwisach informacyjnych. Serwisy informacyjne się raczej ograniczyły do Maćka, do e, tego człowieka z Kid Protect, e, do jeszcze takiego innego pana, którego przykro mi w tym momencie. Nie pamiętam, jaką organizację reprezentował, ale w internecie pojawiła się opinia, że prawdopodobnie podkłada głosy w trailerach. E, e, I czekaj, a czy ty byłeś?
Bo znaczy, na pewno zostało zadane pytanie przez trzy osoby na sali, mówię poza organizacjami pozarządowymi. To był facet z Blackout Polska, organizacji, której nigdy w życiu nie słyszałem przed debatą.
Ja słyszałem.
Po debacie wszedłem na stronę, jestem zażenowany poziomem, stopniem takiej infantylności tego, co tam się tam pojawia i myślę, że to są właśnie goście, którzy będą do końca życia wspominali tę debatę jako miejsce, w którym spotkali się z największym wrogiem, wygarnęli mu całą prawdę o świecie, a wróg tego nie dostrzegł i oni teraz będą mówili, haha, ale my wiemy wszystko teraz, wiemy dokładnie, kto tam był poustawiany, bo tylko myśmy mówili prawdę, tak? Jeszcze była trzecia osoba, przepraszam bardzo, będę krzywdzący, był Mirek Usidus i jeszcze była jeszcze jedna osoba, której właśnie nie pomnę. Natomiast tak jak, jak powiedziałem kilka razy już wcześniej. Nie wydaje mi się, żeby głosy blogerów, nie wiem, mikroblogerów, kogokolwiek był w jakikolwiek sposób fajne, normalne, dobre takiej dyskusji, to muszą być specjaliści, tak? Dlatego dla mnie osoba, która powinna tam być, to jest Jarek Lipszyc, Piotr Waglowski i kupa innych osób, które działają na co dzień z takim prawem, jak, jak nie wiem, I S O K, jak, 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 jak P T I i tak dalej. A nie jacyś goście, mówiąc brzydko, z wyjęci w ogóle z czterech liter, że nagle poczują przypływ mocy w swoich dwóch kulkach na dole ciała, bo ktoś ich zaprosił, tak?
Tak, tak.
I przyjdą, ścisną dłoń premiera i potem powiedzą mu, panie premierze, my się nie zgadzamy, musi to wycofać, bo ja na przykład uważam, że pedofilia to nie jest zła, tak? A drugi powie, hazard też nie jest zły, tak? W związku z tym internet powiedział, panie premierze, pan się musi słuchać. No to jest jakieś podejście do ustanawiania zasad w tym kraju, który nie ma być niby demokratyczny, tak? Czyli myśmy w wyborach wybrali władzę, która ma się nagle słuchać ludu. Czyli tak naprawdę zróbmy inaczej, zróbmy głosowanie przez internet na forum Onetu, czy chcemy prowadzić na przykład, nie wiem, dalszą integrację z, z Unią Europejską.
Tak. O nie, na forum Onetu według mnie nie możemy tego zrobić ze względu na to, że to byłoby to jawne e, wskazanie na koncern I T I.
Ja... No to zróbmy to na, nie wiem, na Śledziku, tak? Który oczywiście też ma swoją publiczność i nie
Ale Śledzik, jak wiadomo, jest narzędziem, którego bodajże czterdzieści czy trzydzieści procent należy do funduszu inwestycyjnego, jak wiadomo, e, w którym udziały mają e, agenci K G B.
z kraju ościennego. No, no więc tak naprawdę nie ma w Polsce żadnego dobrego forum ogólnodostępnego, powszechnego, które nie byłoby gdzieś tam umoczone, tak? Bo znowu jak powiem o gadu gadu, P A, tak?
Znaczy wiesz, generalnie to, co powiedziałem, tak wiesz, generalnie to, co powiedziałem ironicznie, to tylko miało na celu udowodnienie tego, że naprawdę jesteśmy w stanie dojść do e, sytuacji takiej e, paranoi wręcz w dyskusji publicznej, bo naprawdę może, wiesz, ja jestem, ja w stanie jestem na temat pedofilii przytoczyć pewne dzieło, które się ukazało na zachodzie, które e, naukowe dzieło, autentycznie było to naukowe dzieło wydane pod szyldem badań naukowych, które mówiło o tym, że o e, pozytywnym wpływie na psychikę, nie, pozytywnym wpływie seksu na psychikę do, dziecka do lat ośmiu, więc wiesz, no spo-, naprawdę jesteśmy w stanie tak to mocno nakręcić, taką paranoję urządzić.
Amerykańscy naukowcy mogą dowieść wszystkiego. To, że jest jednego dnia, że mleko jest zdrowe, drugiego, że jest niezdrowe, że trzeba pić dużo Coca-Coli, potem, że Coca-Cola psuje zęby i tak dalej. Ja w to wierzę, natomiast wydaje mi się, że patrząc na to, co się działo przed, przed debatą i po debacie, to jest dokładnie przykład dobry na to i uzasadnienie, dlaczego nie to, że poszczególna osoba, po prostu nie powinno być czegoś takiego jak konsultacje społeczne, to znaczy konsultacje społeczne. Czyli dla mnie konsultacje społeczne to jest na przykład przyjście robotników Ursusa pod właśnie U R M i rzucanie zapalonymi oponami i tam racami, tak? To są konstatacje społeczne, czyli pewna część naszego społeczeństwa postanowiła wyrazić swój zdecydowany opór, czy też z, powiedziała nie pewnego typu podjętym decyzjom, tak?
Tak.
No dobrze, czyli co? Dajmy teraz internautom głos, internautom, czyli komu? Tak naprawdę komu? Mi, tobie plus komu? Pani Basi, naszej mamie, cioci, wujkowi, no ja tego nie rozróżniam. Dla mnie fajnie by było, gdyby powiedziano wprost. Obywatele tego kraju nie chcą, nie wiem, cenzury, nie chcą hazardu lub też chcą pedofilię, bo im się to podoba, w związku z tym w wyborach powszechnych, referendum powiedzą tak lub nie. Nie, ja tego, ja tego nie wartościuję. Natomiast chodzi o to, żebyśmy wyszli z zaklętego kręgu pod tytułem internauci. Internautą dla mnie tak naprawdę w pierwszej, w pierwszym jak gdyby to, to, co ja widzę w człowieku, to nie jest bycie internautą, tylko bycie obywatelem, tak? Członkiem tego kraju, rodakiem, posiadającym dowód osobisty lub też paszport, w zależności od tego, jak, jak długo jest tutaj już chodzi po tej ziemi i tyle, tak? A mówienie o jakimś per internauta czy per bloger w takiej dyskusji, no.
A nie masz, a nie masz takiego wrażenia, że... Bo tutaj wiesz, to jest to do, do, dobrą, jakby tutaj pewną bardzo ważną rzecz zauważyłeś, że podobnie rząd, ale podobnie ta reprezentacja tego w cudzysłowie środowiska internetowego, która była, no bo tak generalnie możemy ten, ten cudzysłów jest bardzo szeroki, powiedzmy sobie szczerze, e, e, że e, i rząd, i to środowisko, e, że rząd e, jakby w kwestii ustawy samej, a środowisko w kwestii swoich opinii e, trochę e, traktuje internet jako zupełnie inną e, rzeczywistość, jako coś, co powinno się rządzić prawami, a wiesz, ja mam takie wrażenie, że po pierwsze w kwestii ustawy, e, której ja oczywiście się wypowiadam jako człowiek, który nie ma znajomości prawa tak biegły jak powiedzmy Piotr Waglowski albo e, inni ludzie, którzy tam jeszcze kilka mądrych słów wtrącili, ale e, mam takie wrażenie, że oni jakby e, e, formułując ustawę chcą e, stworzyć sobie taką, znaczy chcą jednym e, dokumentem rozwiązać wszystkie problemy.
No. Wiesz co, nie wiem, ja, bym, ja, ja unikam odpowiedzi na pytanie, czy ta ustawa jest dobra, czy zła, dlatego że oczywiście fragmenty dotyczące cenzury powszechnej i tak dalej są złe. Z drugiej strony ja nie znam się na, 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 na zawiłościach prawa jako takiego. Nie wiem, czy na przykład ta ustawa nie była obliczona po to, żeby ona nie została gdzieś tam utrącona bardzo szybko, chociażby w, w sądzie, znaczy w Trybunale Konstytucyjnym, bo by się okazała sprzeczna z konstytucją.
Tak.
Nie wiem. Nie wiem, czy jest o co kluczyć kopia tego, że jeszcze nad nami wisi e, prawo wspólnotowe i być może jeżeli byśmy nagle stwierdzili w swojej przypływie mądrości, że tak, zgadzamy się na to, żebyśmy mieli cenzurę prewencyjną pornografii dziecięcej i hazardu, to ktoś w Europie, w, w Strasburgu, w Brukseli może powiedzieć nagle, nie, macie gdzieś to zupełnie w dziwnym rodzaju, znaczy miejscu swojego mózgu tą, tą definicję. To tak nie może być, bo u nas w Unii tak to wygląda tak i tak. Nie mam kompletnie pomysłu, w związku z tym powiem inaczej. Nie wiem, co ustawodawca miał na myśli. Domyślam się, że chodziło o doraźne zbicie kapitału związanego z tym, żeby zabezpieczyć się przed ruchami związanymi z tymi, którzy mówili Platforma Obywatelska, premier, nie dbają o hazard, ponieważ są w tym umoczeni. I to jest na pewno pogłosie afery hazardowej. To, że włączono to w to internet, to myślę, że jest przypadek, dlatego że pojawiły się automaty do gry, o tym premier mówił na spotkaniu, a potem się pojawiło coś jak, jak, jak wideoloteria, tak? Jeżeli automaty do gry, czyli jednoręcy, jednoręcy bandyci mogliby zostać jeszcze gdzieś tam prze, przemyceni, to wideo, znaczy automaty do gry w postaci wideoloterii, czyli komputery tak naprawdę, już by nie mogły.
Tak.
I żeby się zabezpieczyć przed tym, żeby ktoś nie powiedział, no zaraz, zaraz, ale taka wideoloteria to jest, to jest zwykły komputer podłączony do sieci. To oni również rymsnęli w, w internet jako taki, plus dołożyli pedofilię, no bo to było na, od dawna na widelcu. Nie wiem, to nie jest jak gdyby rozmowa między osobami, które, które jak gdyby nie widziały tej ustawy na oczy. Ja jej nie przeczytałem i powiem szczerze, nie mam zamiaru, tylko że ona zostanie gdzieś tam odrzucona. I na tym spotkaniu nie, nie reprezentowałem nikogo, ani blogerów, ani internautów.
Sam siebie reprezentowałeś.
Nie, ja byłem osobą, która była zaproszona po to, żeby obsługiwać komputer, na którym wyświetlały się komentarze akurat z, z, z forum Onetu. I tyle. I patrzyłem, z, oczy miałem bardzo rozszerzone, kiedy patrzyłem na te osoby, które się wypowiadały. Miały karteczki przygotowane, wypowiadały bardzo mądre zdania. Faktycznie w większości to wyglądało tak, jak one by od, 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 jak gdyby odgrywały pewnego typu rolę, bez w ogóle chęci interakcji. One wchodziły, mówiły, teraz to ja powiem wam prawdę oczywistą, po czym chowały się do swojej skorupy, przez tam następne dwie godziny w tej skorupie sobie były, bo było dużo osób na sali, nikt nie zadał żadnego pytania, a pierwotnie było anonsowane jako członkowie, czy tam przedstawiciele jakichś strasznie dużych stowarzyszeń i tak dalej. Nieważne, wydaje mi się, że to, co zostało pozytywnie sprzedane podczas tej, tej rozmowy, to jest to, że po pierwsze, rząd jest w stanie się ugiąć, jakby nie było, czy czysto P R-owo, czy nie P R-owo, ale jest w stanie wziąć to pod uwagę, że ktoś może robić mu koło pióra, że to nie kancel, to, to nie właśnie, nie wiem, palenie opon, rzucanie petardami w, w szyby U R M u, tylko przyjście grupy osób powiedziała, wiecie co, bo nas jest siedemnaście milionów, a nie dwadzieścia tysięcy zwalnianych w zakładzie pracy, to my wam zrobimy taki problem, bo zrobimy wam taki zły P R w sieci, że nikt wam nie was nie zagłosuje. I, i ja się będę przy tym upierał, to właśnie ten czynnik spowodował, że premier, jego doradcy powiedzieli, spotkaj się z nimi, a nie to, że internet jest bardzo ważny w życiu społecznym, czy Platformy Obywatelskiej, czy tego rządu i tak dalej. Pieprzyć to, to jest nieprawda. Ten rząd po prostu działa tak jak każdy inny, czyli dba o swój image i swój P R i współczynnik lansu. W związku z tym, jeżeli ktoś im powie, nie spotkasz się z nimi, nie zrobisz tego, to ci spadnie. I powiedzą, oczywiście zróbmy to, co nam grozi. Byłem dzień wcześniej na komisji, gdzie mnie miała wałkować tam Kempa i, i inni goście, że oni mi nie urwą uszu, tak? Nie będą, nie będą gorsi. W związku z tym przyjdą, pomędrkuję i pójdę. Tak się stało. Było tam trzydzieści parę osób, zjedliśmy parę ciastek, wypiliśmy tam kilka, kilka termosów kaw. Premier wyszedł, został minister Boni. Ustalone zostało to, że mamy bardzo ważne przesłanki ku temu, żeby stwierdzić, że nasz głos jest ważny, aczkolwiek konkretów tam nie było takich oczywistych, w sensie dajcie mi kartkę papieru, podpiszę ustawę.
Tak.
Nie. Ustawa została wycofana w tym fragmencie, że hazard jest, że tak powiem, nadal zły i trzeba go utrącić, natomiast dotyczące kwestii, kwestie dotyczące wolności, okej, przedyskutujmy. Pytanie, jak szerokie zostały, są kwestie zapisane w tej ustawie, ja tego nie wiem. Pytanie, kiedy zostanie to ustawione i jak gdyby i dalej jak gdyby procedowane, ja tego nie wiem. Nikt tego nie wie, bo pewnie można by stwierdzić, że powie, słuchajcie, są bardziej ważniejsze sprawy niż zajmowanie się ustawą związaną z rejestrem usług i tak dalej, w związku z tym przekładamy to. I tyle. W związku z tym ani nie było zwycięstwo internautów, jak było to odtrąbione w prasie, ani to nie było sprawy rządu, ani to nie była jakaś, nie wiem, napaść ze względu, nie wiem, z, ze strony właśnie tam tych organizacji pozarządowych i tak dalej. To było spotkanie, na którym każda ze stron ugrała to, co chciała. Ci, którzy chcieli, to się polansowali, pokazali. Pojawił się premier, uścisnął dłonie, myśmy zjedli wszyscy ciastka. Po tych czterech godzinach rozeszliśmy się z poczuciem dobrze spełnionej misji i tyle. Czy to jest coś złego? Nie, dlatego że rząd pokazał, że nie ma nas w dupie i być może przy okazji innych ustaw nawiązujących, związanych gdzieś tam z internetem, być może również komuś wpadnie do głowy, jak Maćkowi Budzichowi, jest mu chwała, bo jak się okazało, wszyscy mają do niego pretensje o to, że on to zorganizował, więc powtórzę również tak, jak to mówi sam Maciek, ale jemu nie wypada. No to weźcie się do cholery w kupę i zróbcie podobną debatę, tak? Weźcie dokładnie podobny garnitur polityków, spróbujcie ich zebrać w jednym czasie, w jednym miejscu i zróbcie taką ustawę. Generalnie rzecz biorąc, tego typu konsultacje, spotkania, debaty są potrzebne, nie dlatego, że pokazują, jak, jak rząd jest sprawny, tylko ja wierzę głęboko w to, że jednak są możliwości przekonywania nawet tych czynników bardzo wysokich, tak?
Wiesz co, ale i tutaj ja się jakby podpisuję obiema rękami pod tym, co Maciek powiedział, yy, albo czego nie powiedział yy, publicznie, ale yy, mówię z przykrością i z pewną świadomością tego, że prawdopodobnie jak już pył opadnie, to ci ludzie, którzy najbardziej krzyczeli, krytykowali, generalnie mieli yy, wszystko za złe, yy, nie zrobią yy, własnej debaty, nie wiesz, nie wezmą, więc
Nie. Nie, nic nie zrobią. Usiądą na czterech literach, powiedzą, wszystko jest złe, manipulowane, rząd jest niedobry, ty jesteś ubekiem, ty jesteś komunistą, a ty jesteś zbyt czarny, ale ty czerwony i tyle. Dlatego, że ci ludzie nie mają tego, nie mają takiej potrzeby. Oni spełniają się i spalają się w krytykowaniu. I tyle. To mnie drażni, to mnie strasznie irytuje. Natomiast no, dlatego też nie wchodzę w, w, w połajanki, w pyskówki z tego typu osobami, które w większości, nie wiem, są właśnie członkami jakiejś partii kanapowej dwóch osób, które uważają, że zmienią świat i mają na WordPressie postawioną stronę, której tam wykrzykują światu swoje, swoje credo, a nie wchodzę w, jak gdyby w, w konflikt z gościem, który pisze do mnie, że jestem ubekiem, bo na pewno tylko ubecy byli zaproszeni na taką debatę i tak dalej.
tak.
No, życie nie starczy na to, żeby odpowiadać ludziom, którzy uważają ciebie za debila, idiotę, lansera, kretyna i wszelkie największe inwektywy by na ta, przy, przypisali do twojej osoby. Maciek podejrzewam, że dostał ostro po tyłku, dlatego że widziałem go podczas debaty, po debacie i wydaje mi się, że myślę, że jeszcze kilka dni później otrzymywał tam odpowiednie, e, odpowiedniej wagi maile i, i telefony, no bo tak jest, no on się wychylił, stworzył z siebie łatwą tarczę do napieprzania. Teraz każdy będzie w niego walił, że jest sługusem rządu, że dał się wykorzystać, że ta, to, to nie było żadne w ogóle konsultacje społeczne, czy spotkanie, czy debata, tylko po prostu była to jakaś nasiadówa partii młodzieżówki P O, która za chwilę dostaniemy wszyscy tam po stołku w rządzie, no, no jakiś taki bez sensu, no ale cóż z tego, żyjemy w Polsce i ten kraj się nie zmienia od wielu lat. On zawsze lawirował, kluczył, ale tak naprawdę gdzieś tam wszystko się kręciło wokół tego, żeby tych, którzy gdzieś tam są, zrobią coś innego, nawet nie mówię, że to jest lepsze czy gorsze, po prostu coś innego. Uwalić, zniszczyć, dać mu w dupę, pokazać, żeby sprowadzić go na, do parteru i tak dalej. Nie rozumiem tego, to jest kompletnie nie w moim e, poziomie odczuwania czy jak gdyby działania. Cieszę się, że ktoś, kto może się pokazać publicznie, coś robić, niech to robi, jeżeli robi to sensownie. Uważam, że Maciek zrobił bardzo dobrą rzecz. Centrum Informacyjne Rządu to podchwyciło, wykorzystało też to, że ktoś chciał odwalić brudną robotę za nich, bo gdyby było inaczej, żeby to Centrum Informacyjne Rządu przyszło do Maćka, powiedział, panie Budzik, niech pan to zrobi, to byłoby śmiesznie, słabo i niedobrze. Ale to było dokładnie odwrotnie. To Maciek nalegał na to, żeby zrobić taką, taką debatę. No ale ja wiem, ci, którzy będą chcieli uważać, że zupełnie inaczej, zawsze to przekręcą i będą mieli jak gdyby inny punkt widzenia. Trudno, nie wiem, nie dyskutuję z tym i Bóg z nimi.
Bóg z nimi. Maćkowi jeszcze tylko tak na marginesie ja dodam, że Maćku, nie martw się, dlatego że to, to jest Polska po prostu, no cóż mogę powiedzieć. No to, to myślę, że to powinno podsumować generalnie całość.
Ja Pokolenie od Maciek, dokładnie.
Tak. Myślę, że no bo nie ma, no nic innego nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Ja napisałem na flakerze, że Maciek nie powinien się dziwić, że jest taka sytuacja, że jest taka atmosfera, dlatego że wystąpił w najlepszym czasie antenowym we wszystkich serwisach informacyjnych, pokazał się, wypowiedział, jego nazwisko zostało na pasku pokazane i w dodatku jeszcze nie zostało przekręcone, co jest też, uważam, wielkim sukcesem. Yy... I myślę, że to jest sukces sam w sobie. Myślę, że trzeba to kontynuować. I jak Młynarski kiedyś yy, powiedział, róbmy swoje. Róbmy swoje, a myślę, że jako puentę tego programu i tego dzisiejszego dwudziestego pierwszego odcinka mogę tylko powiedzieć, że wyłączcie komputery i zacznijcie czytać książki.
Uuu, no to pojechałeś po bandzie. Myślę, że wiesz, dużo osób nie będzie wiedziało za już teraz, jak wygląda książka.
Cóż, przykre, ale prawdziwe.
Sad but true. Tak mówiła Metallica, śpiewała.
Tak, dobrze, no to cóż, e, dzięki Artur za spotkanie w dwudziestym pierwszym odcinku.
<laughs> Pozdrawiam.
E, to był Artur Kurasiński, to ja, wasz ulubiony bloger technologiczny, Paweł Iwaniuk. Yeah, znaczy ja w ogóle dodam sobie oklaski w GarageBand, zaraz zrobię, więc będzie spoko.
Dobrze. Pozdrawiam również czytelników Daily Tech. Do zobaczenia.
Hej, cześć i na razie.